Jak nowy rząd przejmował władzę, wielokrotnie było powtarzane, że się przyjrzy CPK i jego zasadności. Nawet pan premier Donald Tusk na posiedzeniu Rady Gabinetowej z udziałem prezydenta Andrzeja Dudy powiedział o CPK, że wszystkie dotychczasowe ekspertyzy stawiają pod znakiem zapytania całą inwestycję. Szef rządu wprawił w tym w osłupienie wiele osób. Rzecz w tym, że nie wiadomo, o jakich analizach mowa, no i do tej pory się nie dowiedzieliśmy. Bo wszystkie znane analizy, znane publicznie, mówią o zasadności tej inwestycji i jej opłacalności w przeciągu powiedzmy kilkunastu lat. Tak więc na jakie ekspertyzy powoływał się pan premier? Nie wiem. Ale dziś za to Niemcy ogłosiły, że do 2030 roku wybudują taki duży hub, coś na wzór centralnego portu komunikacyjnego w Niemczech we Frankfurcie. Wiecie co? Trzeba im wysłać te analizy. Może jeszcze zawczasu zmienią zdanie.